Siemanko, witajcie w ośrodku SWAT. E, Trwają właśnie szkolenia z Iraty, więc zapytajmy, co nasi kursanci sądzą. Cześć, mogę ci na chwilkę przerwać?
Tak?
E, Co byś mógł powiedzieć na temat szkoleń? Podobają się, nie podobają się?
Rewelacja, naprawdę. Było ciężko, były zakwasy wczoraj. Dzisiaj tak wstałem, było ciężko rano wstawać, ale naprawdę.
Cześć, mogę ci na chwilkę przerwać?
Tak.
Chciałabyś coś, e, czy mogłabyś coś powiedzieć na temat szkoleń w naszym ośrodku? Jak ci się podoba? Jak oceniasz?
Szkolenia są męczące, ale bardzo fajne. I jest miła bardzo atmosfera.
Super. Cześć, mogę ci chwilkę przerwać?
Oczywiście.
Co sądzisz o szkoleniach w naszym ośrodku?
Mm, bardzo mi się podoba. Jakby zawsze o tym marzyłem, żeby pracować w linach. No i spełniacie marzenia, nie? <laughs>
Czyli poleciłbyś u nas szkolenia innym?
Zdecydowanie. Już mój kolega też tutaj u was był i w sumie z polecenia ja tu jestem, więc...
Dzięki. Więc jak widzicie, kursanci są zadowoleni ze szkoleń u nas i polecają, więc zapraszamy do zapisywania się telefonicznie, e-mailowo oraz na naszą stronę swat info kropka p l.